Cześć panowie, dzisiaj opowiem wam o pomadzie, która jest ostatnio moim naprawdę game changerem, jeżeli chodzi o układanie włosów. Ja jestem Paweł, witam was na kanale DlaGentlemana i zapraszam was do recenzji mocnej pomady wodnej od kapitana Fawcetta. Jako że jakiś czas temu spotkaliśmy się z Richiem, czyli twórcą marki Captain Fawcett na targach w Poznaniu, to wypytaliśmy go o różne produkty z jego oferty, w tym również o tę pomadę. Także oddajmy głos Richiemu.
So this is the missing link, the Stronghold pomade, the green <laughs> one. We launched the pomades back in July, but the Stronghold was not adequate to be able to go to market, so I've held it. And that's actually literally being launched on April 24th this year, 2023, and it's ready to go. And this is a real strong, water-based, again, the real strong pomade, very strong hold, I should say. Again, with our signature smell. <laughs> So I think, as I said, the one, you know, the whole four give you virtually everything that you will need, especially if you're linking that with tonics and sea salt spray.
Tak jak słyszeliście, mamy tutaj ostatnią, czwartą pomadę z kolekcji od kapitana Fawcetta, bo wcześniej mieliśmy jeszcze matową glinkę, pomadę Putty oraz wodniaka ze średnim chwytem i ten wodniak z mocnym chwytem właśnie dopełnił naszą kolekcję. No i przejdźmy teraz sobie do opakowania tej pomady. Tutaj jak w przypadku innych pomad, coś co zwraca naszą uwagę, to właśnie ilość takich detali, jak właśnie tutaj dopracowane jest opakowanie. I coś, co jest właśnie interesujące, to jest to, że to opakowanie jest wypukłe od góry, wklęsłe od spodu, także jeżeli mamy kilka pomad od Fawcetta, to łatwiej można je stawiać jedna na drugiej. Myślę, że to się fajnie prezentuje. No i właśnie te takie tłuczone, wypukłe napisy zwracają uwagę, to pokazuje taką dbałość, taki ekskluzywny charakter marki Captain Fawcett, także naprawdę tutaj duży plus za ciekawe opakowanie. No i przejdźmy sobie do czegoś, co jest, myślę, że bardzo mocną stroną marki Captain Fawcett, czyli do zapachu. I tutaj w tym zapachu znajdziemy takie bardzo kolońskie, przyjemne nuty zapachowe. Myślę, że on przypadnie do gustu zdecydowanie większości z Was. Jest naprawdę mega przyjemny i to jest ten sam zapach, co znajdziemy w reszcie pomad od Fawcetta oraz w perfumach, które też znajdziemy w kolekcji tej marki. Także jeżeli lubicie po prostu parować ten sam zapach perfum i pomady, to tutaj nie macie z tym najmniejszego problemu. I z nut zapachowych, które my tutaj możemy wyczuć, to jest bergamotka, mandarynka, kardamon, kolendra, wanilia, drzewa sandałowe oraz mech. Także tak jak mówiłem, bardzo przyjemna, taka lekka, świeża kompozycja, która naprawdę Przypadnie Wam do gustu, nie będzie jakaś przytłaczająca, ciężka, więc naprawdę bardzo będzie się przyjemnie nosiła. No i przejdźmy sobie do konsystencji tej pomady. I coś, co tutaj zwróciło od razu moją uwagę, właśnie, że ta konsystencja jest taka dość gęsta. I to właśnie tak mnie zastanowiło, że chyba to będzie taka pomada, którą no dość mocno polubię, bo ja zawsze lubiłem takie gęste, bardziej lepkie pomady do włosów. One dawały moim włosom po prostu to, czego potrzebowałem. One, no ja mam po prostu takie trudne dość włosy, one się nie do końca chcą trzymać, mam czasami też problem z objętością i właśnie zauważyłem, że takie gęstsze pomady wodne dają mi po prostu to, czego oczekuję. Większy chwyt, większą kontrolę, większą objętość. No i właśnie przy rozcieraniu tej pomady po moich dłoniach zauważyłem, że to jest właśnie to, czego szukałem. Ona faktycznie jest taka gęstsza i coś, co zauważyłem, że ona się rozciera troszkę na biało, że traci swój taki przezroczysty kolor. No, coś interesująca rzecz, rzadko spotykana, ale w sumie nie robi to większej różnicy. No i przy nakładaniu na nasze włosy zauważamy, że faktycznie no, czuć tą gęstość, taką lepkość. No i jeżeli lubicie takiego absolutnego, łatwego nakładania na włosy, to można pójść bardziej w kierunku tej klasycznej pomady ze średnim chwytem, bo tutaj przy nakładaniu będziemy czuć lekki opór, no nie ukrywam, i nie będziemy mieć co prawda żadnego takiego szarpania, wyrwania czy innych takich rzeczy, ale no jednak lekki opór będzie czuć, no ale to jest w sumie takie typowe tak naprawdę w przypadku takich bardziej gęstych, bardziej lepkich pomad, absolutnie standardowa rzecz w tej kategorii produktów do włosów, więc no ja nie byłem jakoś tak no, negatywnie tym zaskoczony, po prostu wolę Wam o tym powiedzieć. No i przy czesaniu fryzury zauważyłem właśnie to, czego się spodziewałem wcześniej, więc pokażę Wam kilka fryzur, jakie no, można ułożyć w przypadku tej pomady, zaczynając klasycznie od slickbacka. Ja zawsze mówię, że slickback najlepszy jest, najlepiej się układa slickbacki na takich bardziej miękkich, elastycznych pomadach, najczęściej w ogóle ze średnim chwytem i może i tak jest, ale mi się udało też ułożyć w przypadku tej pomady slicka, który był naprawdę bardzo okrągły, bardzo przyjemny i tak naprawdę zajął mi to, nie wiem, może minutę, więc no, nie musiałem poświęcać dużo czasu na układanie tej fryzury, także myślę, że się jak najbardziej sprawdzi do slickbacków. Nie miałem tu żadnych takich sztywnych, odstających włosów czasami, co jest taką trudnością pomad wodnych z mocnym chwytem, że właśnie tracimy taką No po prostu gładkość tej fryzury. Tutaj tego za bardzo nie zauważyłem, także myślę, że to jest na plus. I przechodząc do układania side parta, tutaj właśnie zauważyłem, że no, czuć tą gęstość, taką lepkość tej pomady, więc przy przeczesywaniu tych włosów no może troszkę spokojniej trzeba tym grzebieniem pracować, bo czuć lekki opór, o czym mówiłem wcześniej, ale coś, co to rekompensuje, myślę, że naprawdę z bardzo dużą nawiązką, to jest to, że stworzymy bardzo fajną objętość przy pomocy tej pomady. Naprawdę super tą grzywkę mi się unosiło, bo ja zazwyczaj przy sideparcie wolę unieść tą grzywkę i naprawdę tutaj ta objętość wychodziła mi naprawdę świetna, bardzo wysoka. No i to właśnie mi pokazało, że ta pomada faktycznie będzie super opcją do tworzenia fryzur z objętością i właśnie dlatego przejdźmy sobie teraz do pompadura, bo pompadour jest właśnie tą fryzurą, gdzie objętość jest absolutnie najważniejsza. No i zaczynając od pompadura bez przedziałka, to właśnie tu mi pokazało, że ta pomada jest absolutnie stworzona do tej fryzury. Myślę, że to jest jedna z najlepszych pomad do układania pompa w moim przypadku, jeżeli chodzi właśnie o pomady wodne. No i właśnie no, niewiele jest pomad tego typu, takich gęstszych, które dają tą kontrolę, to tę fryzurę naprawdę bez problemu mi się układało. Objętość się tworzyła no po prostu bardzo wysoko, bardzo duża, bez szukania tej objętości, bez jakichś takich no, technik na zbudowanie tej objętości, kiedy jej za bardzo nie ma. No i muszę Wam powiedzieć, że ja mam tak, że nie zawsze mi się udaje stworzyć pompadura bez przedziałka, czasami mi się jednak no, rozjeżdżają te włosy, a nawet w sumie dość często, więc to jest tak, że jeżeli widzę, że pomada mi jest w stanie utrzymać tego pompa w całości bez najmniejszego problemu, to mi pokazuje, że naprawdę to jest bardzo dobry produkt i tak było w tym przypadku, że nie pamiętam podczas testów, żebym kiedykolwiek miał problem z stworzeniem tego pompa, żeby mi się gdzieś tam rozjeżdżał czy inne takie rzeczy i objętość zawsze była absolutnie perfekcyjna. No i właśnie jako, że mówiłem, że to jest ta pomada stworzona do pompów, no to też pokażę Wam pompa z przedziałkiem, bo to jest fryzura, którą przez naprawdę bardzo długi czas też nosiłem, zanim przeszedłem na pompa bez przedziałka. No i podobna oczywiście sytuacja, objętość się tworzy absolutnie, no praktycznie, że sama, bez najmniejszego problemu. Tutaj naprawdę czuć, że ta pomada jest stworzona do takich fryzur, czuć też no, fajny chwyt tej pomady i naprawdę super mi siedzi, no, nie mam tutaj nic do zarzucenia, jeżeli chodzi o układanie tych włosów. Jest to produkt, którego po prostu no, szukałem. I co? Podsumujmy sobie tę pomadę. Mamy tutaj, tak jak mówiłem, Bardzo mocny chwyt, który no, wytrzyma Wam absolutnie od rana aż do nocy bez najmniejszego problemu. I coś, co jest, myślę, że bardzo ważną rzeczą, to jest to, że nie mamy tutaj takiej suchej skorupki, co jest niestety przypadłością części pomad wodnych. Tutaj no właśnie jak dotkniemy te włosy, to myślę, że to, że ta pomada jest taka gęsta, taka bardziej lepka, to ta lepkość sprawia, że ona trzyma te włosy, ale bez tej właśnie suchej skorupki, której tak bardzo nie lubimy, także myślę, że to jest na plus. No i coś, co zwraca naszą uwagę w przypadku tej pomady, to jest objętość, że naprawdę ta objętość się tworzy bez problemu. Parę ruchów grzebieniem i mamy super fryzurę z jakiegoś właśnie super pompadura z przedziałkiem, czy bez, czy w przypadku na przykład side partów ta grzywka też jest fajnie uniesiona, ale jeżeli czeszecie slickbacka, też jak najbardziej stworzycie taki okrągły, ładny, przyjemny slickback, także myślę, że to jest mimo wszystko bardzo uniwersalny produkt, stworzony nie tylko do pompadurów, no i taką właśnie kropeczką nad i będzie ten bardzo przyjemny, sygnaturowy zapach od Kapitana Fawcetta. No i mam nadzieję, że ten film będzie dla Was pomocny. Dajcie znać, jakie są Wasze wrażenia, jeżeli chodzi o markę Captain Fawcett, jak Wam siadły ich olejki, balsamy czy pomady do włosów, jeżeli je mieliście. No i jeżeli spodobał się ten film, to oczywiście zostawcie łapkę w górę. Zachęcam też do zostawienia subskrypcji i widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!